Widzowie, to jest nasza pierwsza część dopiero. Ale jeżeli będzie pod tym filmem pięć łapek w górę, to nagrywamy kolejną. I ja, na, ja będę w tych seriach ym, oceniać straszne historie. I ona jest pod na- ta, którą teraz ten y, oceniam, no to jest y, pod syre, od nazwy Syrena. U wybrzeży Argentyny odnaleziono prawdziwą syrenę. No to my lecimy. Zgłośnie, żebyście wy też słyszeli. I lecimy.
Witamy w AquaWorld, największym na świecie oceanarium. Jest to miejsce, które każdy człowiek musi odwiedzić chociaż raz w życiu. To właśnie tu na co dzień pracuję. Moim głównym zajęciem jest opieka nad orkami, które są główną atrakcją w naszym oceanarium. Oprócz orek mamy również wiele gatunków rekinów, płaszczek i innych egzotycznych ryb. Basen z orkami jest zawsze najbardziej obleganym miejscem, dlatego tym samym pracuje przy nim najwięcej pracowników. Była to dość ciężka
No, żeby ta orka ci, kurde, ręki nie ugryzła.
praca, ale mimo wszystko byłem z niej bardzo dumny. Pewnego dnia po nakarmieniu orek i wyczyszczeniu akwarium mogłem w końcu wyjść z pracy. Jednak po wyjściu na zewnątrz zauważyłem, że wszyscy pracownicy stoją przy jednej z ciężarówek. Co się dzieje? Dlaczego wszyscy tu stoją? Zapytałem swojego kolegę Jacoba.
Po prostu ym, my się tak gapimy na naszą ciężarówkę, bo ktoś nam ją kradnie. No to fajne, y, fajne zjawisko, po prostu wiesz, wiesz, takie nietypowe.
Daniel, wydarzyło się coś niesamowitego. Marynarze znaleźli syrenę u wybrzeży Argentyny i złapali ją żywcem, a nasz AquaWorld sprowadził ją prywatnie. Wychodzi na to, że syreny naprawdę istnieją, a my zobaczymy ją jako jedni z pierwszych, zanim powiadomimy o tym odkryciu prasę. Chwilę później z ciężarówki wyciągnięto ogromny zbiornik na wodę, przykryty czarną płachtą. Wszyscy byliśmy niesamowicie podekscytowani. Zdejmijcie tą płachtę, dajcie nam ją zobaczyć. Dlaczego jej nie pokażecie, skoro i tak ma trafić do akwarium? Pracownicy, którzy ją przywieźli, w ogóle nas nie słuchali. W milczeniu pchali zbiornik do momentu, aż jeden z naszych pracowników do niego podbiegł i ściągnął płachtę. Wtedy naszym oczom ukazała się najprawdziwsza syrena. Woda zbiornika była jednak tak brudna, że ciężko było się jej lepiej przyjrzeć, ale udało mi się dostrzec jej wychudzony tułów z wyraźnie wystającymi żebrami i kręgosłupem. Była odwrócona
No ja też taki jestem wychodzony.
I nie mogłem przyjrzeć się jej twarzy, ale patrząc na jej długie i gęste włosy, można było stwierdzić, że to kobieta. Wow, to najprawdziwsza syrena! Ludzie zaczęli tłoczyć się wokół zbiornika i uderzać w jego ściany, aby zwrócić uwagę syreny, aż w końcu się to udało i ta odwróciła się w naszą stronę z przestraszoną miną. Jej ogon był czarny i miał jakieś dwa metry długości, jednak wyglądał na zaniedbany i opadnięty. Pracownicy, którzy ją przywieźli, szybko założyli płachtę z powrotem i żwawym krokiem weszli do budynku. Byłem zaskoczony, ale jednocześnie czułem zawód. Syreny, które znamy z legend, były piękne, a ta, którą widziałem tego dnia, nie grzeszyła urodą. Gdy następnego dnia poszedłem do pracy po nieprzespanej nocy, dostrzegłem wielki zbiornik w głównej hali. Domyślałem się, że to właśnie tu będą chcieli umieścić syrenę. Podszedłem do Jacoba, który akurat mył akwarium i zapytałem: Jacob, wiesz, gdzie jest syrena? Odpowiedział, że jest w złym stanie i umieszczono ją na razie w jakimś strzeżonym miejscu. Dodał, że o świcie przyszło wielu nowych pracowników i został utworzony specjalny zespół do zajmowania się nią. Od tego czasu dostęp do niej mieli tylko wybrani i ochrona nie wpuszczała tam nikogo innego. Nie widziałem syreny od dnia, w którym przyjechała do naszego oceanarium. Często
Ej, bo jeżeli to na serio będzie yy, yy, akwarium dla tej syreny, to według mnie ja się no nie znam, ale to chyba powinno być większe to tro trochę ten, te akwarium. Trochę jak dla tych ryb, co nie?
przyglądałem się pustemu zbiornikowi, czekając na dzień, kiedy w końcu pojawi się w nim syrena. W międzyczasie świat obiegła już informacja o naszym oceanarium, w którym można będzie podziwiać jedyną znaną człowiekowi syrenę. Mimo że nie została jeszcze przedstawiona, to do oceanarium zaczęły ustawiać się w kolejce niezliczone rzesze ludzi. Rozstawione przed
Po co yy, to są namioty? Znaczy ja nie wiem, czy to były od początku, czy to taka, wiecie, kolejka jakby, że żeby po prostu jak najszybciej patrzeć, czy tam już jest ta syrena, ale przecież, no, chyba że są na sprzedaż. Dobra, oglądamy dalej. I po tej chyba nie wiem, czy właśnie dać, yy, dać, yy, wiecie, yy, jeszcze jeden, ale to jeszcze sobie o tym pomyślę.
naszym oceanarium namioty zdawały się nie mieć końca. To był ciężki okres dla personelu.
No, czyli,
Poprosili nas, żebyśmy przez jakiś
no, czyli już wiemy, że ten, że ten namiot po prostu, że to taki tłum był, żeby, wiecie, żeby jak najszybciej tą syrenę zobaczyć.
czas nie szli na urlopy i brali możliwie jak najwięcej nadgodzin.
Według plotek dyrektor generalny AquaWorld, Dominik Moore, kupił syrenę za astronomiczną kwotę. Syrena nie została jeszcze wystawiona, ale i tak byłem pewien, że inwestycja zwróci mu się kilkukrotnie. Jednak, co dziwne, zarząd naszego AquaWorld, mimo ogromnych kolejek turystów, postanowił zorganizować bezpłatne wejścia do oceanarium dla wybranych. Bezpłatny wstęp odbywał się od dwudziestej pierwszej do północy i co jeszcze dziwniejsze, wstęp mieli jedynie bezdomni, osoby o niskich dochodach i pracownicy z zagranicy bez rodzin. Jak tylko się o tym dowiedzieliśmy, postanowiliśmy zorganizować protest, nie chcąc nawet myśleć o kolejnych nadgodzinach i do tego o tak późnych porach. Na szczęście, jak usłyszeliśmy, że w trakcie bezpłatnych wejść zostanie zatrudniony zupełnie inny personel, odetchnęliśmy z ulgą.
Eludril Care zwiększa skuteczność szczotkowania zębów, ograniczając ryzyko powstawania płytki nazębnej i próchnicy.
Kurde, no reklama, co nie? Boże, akurat w takim momencie. No nie no. Dobra, już jest. Pieprzaj.
Odetchnęliśmy z ulgą.
No, jest.
Parę dni później, gdy przebierałem się w szatni w strój roboczy, podszedł do mnie blady ze strachu Jacob i łamliwym głosem wyjąkał. D- Daniel, wczoraj w nocy w naszym oceanarium zobaczyłem coś przerażającego. Co się stało? Zniknąłeś wczoraj bez słowa. Myślałem, że wyszedłeś wcześniej. Nie mogłem spać od dnia, w którym zobaczyłem syrenę. Brałem tabletki nasenne, ale to nic nie dawało. Wczoraj usiadłem na chwilę za pudłami w magazynie i na chwilę zamknąłem oczy, a gdy się obudziłem, było już po północy. Musiałem zasnąć, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. To, co powiedział mi po tym, zmroziło mi krew w żyłach.
Hmm.
Po przebudzeniu Jacob zaczął szykować się do wyjścia, kiedy nagle usłyszał krzyk. Pobiegł w kierunku, z którego dobiegał, myśląc, że ktoś potrzebuje pomocy, i wtedy odkrył, że nocny personel oceanarium uwięził gości w klatkach, a następnie karmił nimi syrenę. Nie chce mi się wierzyć, że ta syrena to ludożerca. Chyba sobie ze mnie żartujesz. Wierz mi, że nie chciałem tego zobaczyć. Syrena nagle zmieniła swój wygląd i zaczęła pożerać ludzi niczym pirania. Początkowo bałem się to zgłosić. Wiedziałem, że to jakaś grubsza sprawa, ale chyba nie miałem innego wyjścia. Ten horror musi się skończyć. Jacob zadzwonił na policję i opowiedział im o wszystkim. Jeszcze tego samego dnia policja pojawiła się w naszym oceanarium i przeprowadziła śledztwo, jednak nie udało im się znaleźć żadnych dowodów. Jacobowi zarzucili składanie fałszywych zeznań, a dodatkowo został zwolniony z pracy. W środku
Ale przecież... Znaczy no chyba jak to zgłosił, bo ja w sumie te, teraz te, tego za bardzo nie słuchałem, ale chyba jak... On to chyba widać nie zgłosił. Ale on fajny był, kurde. Słabo.
nocy zadzwonił do mnie.
Jacob. Daniel, ktoś próbuje wejść do mojego mieszkania. Jeśli
Pewnie to twój tata z mlekiem.
umrę, błagam, dowiedz się, kto to zrobił. No, o czym ty mówisz? Jacob. Halo. Połączenie zerwało, a gdy ponownie próbowałem się do niego dodzwonić, nie odpowiadał. Pomyślałem, że takie rzeczy dzieją się tylko w filmach, a Jacobowi musiał przyśnić się jakiś koszmar. Zwolnili go z pracy, więc pewnie był bardzo zestresowany. Jednak następnego dnia dowiedziałem się, że Jacob zmarł w swoim mieszkaniu w nieznanych
No nie, no akurat taki fajny był, co nie? Już mi się zaczynał podobać. Znaczy podobać. No nie, no po prostu... Mm. No nie mam już nic do powiedzenia, co nie, lecimy dalej.
okolicznościach. I wtedy już wiedziałem, że to wszystko dzieje się naprawdę i że ktoś musiał go dopaść. Przez kilka następnych dni nie mogłem sobie
No pewnie jego tata się po prostu nachlał i, i myślał, że to jego matka i... No i nie mogę, no i już nie mówię dalej, co nie, bo... Bo, bo nie wiem co. <laughs> Bo po prostu nie, nie, nie mówię tego przy was, co nie? Lecimy dalej.
tego wydarować.
Creepy się już w ogóle robi trochę.
Męczyło mnie
Pójdę chyba sobie już po pieluszkę.
straszne poczucie winy. Mogłem podejść do tego poważnie i natychmiast wezwać policję. Może udałoby im się jakoś go uratować. Ale po tym czasie zacząłem się nad tym zastanawiać. O jakich ludziach mówił Jacob? To w ogóle możliwe? Czy to całe nocne zwiedzanie zostało zorganizowane tylko po to, aby schwytać gości i nakarmić nimi syrenę? Powoli zaczynałem wierzyć, że to prawda. Po tym wszystkim w końcu nadszedł ten dzień. Przyszedłem do pracy i zastałem
No ciekawe, czy będzie przynajmniej wyglądać ładniej niż wcześniej, no bo ona to kurde taka... Mm, brzydka była, taka ble, że, że ona wyglądała, jakby była w ściekach, jakby żyła, co nie?
tłumy ludzi zebranych przed zbiornikiem. Syrena w końcu miała zostać pokazana światu. Przecisnąłem się przez tłum, aby mieć lepszy widok i kiedy ta już wypłynęła, poczułem się dziwnie. Ku mojemu zdziwieniu syrena wyglądała zupełnie inaczej niż
No, no i wygląda lepiej przynajmniej, chociaż no i tak nie wygląda za dobrze.
w dniu, w którym ją przywieźli. Jej czarny i oklapnięty ogon był teraz piękny. Zmienił barwę na turkusowy i mienił się w świetle na różne kolory. Jej wychudzone ciało, przypominające mumię, teraz było ciałem pięknej kobiety z lśniącą skórą. Syrena pływała w miejscu, obserwując uważnie podziwiających ją ludzi. Ona jest przepiękna. Widzowie nie mogli wytrzymać z wrażenia, podziwiając jej urodę i dostojność.
No, ty masz takich W sumie nie, to, to nawet nie są twoi, to są tego waszego szefa widzowie, co nie? A tyle widzów to ja mam przy, przy tym filmiku.
W tamtym momencie zwątpiłem w słowa Jacoba o tym, że syrena zjada ludzi, ale mimo to postanowiłem spełnić jego ostatnią prośbę i przekonać się o tym osobiście. Gdy zbliżała się godzina zamknięcia oceanarium i rozpoczynał się bezpłatny wstęp dla wybranych, schowałem się w magazynie, w tym samym miejscu co Jacob. Ukryłem się za pudłami i czekałem. Po dwudziestej pierwszej usłyszałem gwar
Usłyszałem mojego tatę przy, przychodzącego po mnie, żeby iść spać, bo za dużo grałem w Fortnite.
przybywających gości.
Zagłosuj na Wiktorię Mielniczek, najmłodszą kandydatkę do sejmiku województwa.
Ile ona ma w ogóle lat? Sejm, kurde. Ale serio mnie ta reklama zdziwiła, kurde, co jest jakaś...
Z każdą
Ile ona ma lat? Ona ma dziesięć lat! Dobra, lecimy dalej. Nie było w ogóle tej reklamy jakby coś.
godziną robiło się coraz ciszej, aż w końcu nastała północ. Wtedy otaczała mnie już kompletna cisza. Zacząłem tracić cierpliwość i chciałem już wracać do domu, aż w końcu usłyszałem czyjś krzyk. Szybko się podniosłem i wyszedłem z magazynu. Ruszyłem powoli w kierunku zbiornika syreny, starając się, aby nikt mnie nie usłyszał. Wtedy zauważyłem pracowników nocnej zmiany, zamykających ludzi w klatce. Dlaczego nam to robicie? Proszę, pozwólcie nam wyjść, krzyczeli zamknięci. Chwilę później pojawił się Dominik, dyrektor generalny AquaWorld, i zapytał, ci ludzie na pewno nie sprawią kłopotów? Tak, szefie, to pracownicy z zagranicy. Nie mają żadnej rodziny i nikt nie będzie ich szukał, gdy zaginą. Ci, którzy nie spełniali naszych wymagań, już wyszli. Dominik przytaknął z satysfakcją na twarzy, a następnie gestem dał znać pracownikom, że mogą zacząć karmić syrenę. Podnośnik uniósł pracowników i klatkę na wysokość zbiornika. Przerażeni ludzie krzyczeli i błagali o litość, ale nikt się tym nie przejmował.
Ej, jak oni są w klatce, to jak ta syrena ma ich zjeść? No to jest no nielogiczne, to się zaczyna. Trochę creepy, trochę nielogiczne. Znaczy, no chyba, że ją otworzą, no ale... Ej, bo tutaj jest sznurek, tutaj jest sznurek, tutaj. To jak oni mają... Dobra, ja już nic nie mówię, daj, dajemy dalej.
Następnie pracownicy zaczęli pchać klatkę, która po chwili wpadła do zbiornika.
Widzicie? Widzicie? Patrzcie, tam y, oni wpadli z klatką, co nie? No z klatką tam wpadli, no to jak ona ma? Chyba, że... No dobra, no... W każdym razie wpadli z klatką.
Wyciągnęli liny, które zabezpieczały drzwi klatki, tym samym otwierając ją. Uwięzieni z syreną ludzie natychmiast zaczęli płynąć na powierzchnię. Syrena przez chwilę ich obserwowała, aż w końcu w błyskawicznym tempie ruszyła do swoich ofiar. Gdy tylko chwyciła pierwszą z nich, zbiornik prawie natychmiast zabarwił się na czerwono.
Ale ona dziwna jest. Znaczy no, yy, nie dziwna, tylko co ja chciałem powiedzieć. Yy, że wiecie, no jakby tam są ci ochroniarze, no to, no to jak oni wyjdą, no to yy, ten. To oni mogą ich wepchać po prostu, co nie? I to, że y, jeden ugryznięcie tej, tej, co nie? Yy, nie wiem, jak syreny, co nie? No to to nie oznacza od razu, że cała ta się zape- zapełnia krwią. Znaczy, no rozumiem, że tam jest woda, no i jakby ta krew się bardziej szybciej rozprzestrzenia, ale no po prostu, no, no to jest trochę nielogiczne. Dobra, lecimy dalej, bo mi się zaraz telefon wyłączy.
Dwóch pozostałych mężczyzn wypłynęło na powierzchnię i błagali o pomoc, ale jeden z pracowników zaczął ich dźgać harpunem, raniąc
Widzicie, mówiłem, że jakby no, no te dźganie harpunem to może nie jest to samo co wpychanie, ale no podobne, co nie, że i tak nie pomogą mu. Znaczy, nie, on nie pomoże im.
jednego w oko. Sekundę później syrena dorwała swoje pozostałe ofiary, zjadając je w mgnieniu oka. Obserwując tę scenę z ukrycia,
Ej, i pewnie na koniec będzie takie coś, że yy, i do tej pory zastanawiam się, co by się stało, jakbym nie wiem co, ale pewnie coś takiego będzie. Albo, że jeszcze będzie, że któryś z pracowników wpadnie tam, no i go zjedzą, co nie? Dobra, lecimy dalej, bo ten odcinek już dwadzieścia minut prawie trwa.
cały się trząsłem. Natychmiast po cichu udałem się w kierunku wyjścia. Wszystko wskazywało na to, że Dominik przekupił policję. Wiedziałem, że jeśli teraz to zgłoszę, to skończę podobnie jak Jacob. Gdy następnego dnia przyszedłem do pracy, zbiornik syreny, który jeszcze tej samej nocy był cały czerwony od krwi, dziś był wypełniony czystą i przejrzystą wodą. A syrena, która zjadała ludzi jak krwiożercza pirania, znów wyglądała przepięknie i obserwowała dokładnie wszystkich podziwiających ją gości. Widząc ją, przechodziły mnie ciarki. Zauważyłem, że ogon syreny, który miał jakieś dwa metry długości, zrobił się znacznie krótszy. Miałem wrażenie, że jej wygląd również się zmienia. W
No wow, mówiłeś już to, że miał dwa metry długości, no i się skrócił. Czy tam Yy, no, coś tam się z nim stało, już mówiłeś tamtej, można powiedzieć, że jakby mocy u ciebie. Dobra, no, lecimy.
Oceanarium wciąż wisiała tabliczka. Codziennie o godzinie dwudziestej pierwszej bezpłatny wstęp dla samotnych pracowników z zagranicy, bezdomnych i ludzi z niskimi dochodami. Od dziś to AquaWorld jest twoją rodziną. Czyli znowu kolejne osoby zostaną złożone w ofierze ludożernej syrenie. Tego dnia ponownie zaszyłem się w magazynie, czekając na północ. Zakryłem uszy, nie chcąc słyszeć przerażających krzyków ofiar. O trzeciej w nocy, gdy zapadła już całkowita cisza, udałem się w kierunku zbiornika syreny. Ta pływała już w czystej wodzie, jakby parę godzin temu nic się nie wydarzyło. Zacząłem wspinać się po drabinie na szczyt zbiornika, a syrena obserwowała mnie z przerażającym uśmiechem.
Ale ja się zesrałem, co nie? Boże, ale ona creep... Nie, ja no, nie... Lecimy dalej, bo ja nie chcę tego patrzeć na nią, co nie?
Gdy dotarłem na szczyt, wyjąłem z plecaka butelkę z cyjankiem potasu i zacząłem wlewać do wody jedna po drugiej. Po chwili syrena chwyciła się za szyję i zaczęła się dusić.
Dobrze i tak. Dawaj jej jeszcze więcej tamtego dawaj. Ciekawe jak później, kurde, znaczy no, możesz stracić pracę, bo mogą tam być jakieś kamery, ale no przecież no dawaj dobrze, przynajmniej niech ona nie żyje i niech te ludzie, ku, lu, nie umiem mówić, kurde, niech ci ludzie, co tam y, giną, niech już nie przestaną ginąć, bo po prostu no, to ci pracownicy powinni zginąć, no oprócz ciebie, no bo ty ją teraz zabijasz, żeby nie jadło więcej, dobra, co nie? Wlewaj tego więcej, wle, więcej wlewaj.
W panice szaleńczo uderzała w szklane ściany zbiornika, które powoli pękały z każdym
Żeby ona, kurde, nie wy... Pewnie wypadnie, pewnie wypadnie.
kolejnym jej uderzeniem. W końcu rozbiła akwarium, a woda wylała się na całą główną halę.
Jestem mądry, mówiłem, że wypadnie, znaczy no, no wypadnie, wypadła właśnie.
Drabina, na której stałem, zaczęła się trząść i po chwili z
Pewnie ona go ugryzie, ona go ugryzie albo w ogóle całego zabije, no i w ogóle coś.
niej spadłem. Leżałem obolały na ziemi wśród kawałków rozbitego szkła, aż nagle dostrzegłem, jak coś obok mnie przechodzi. Podniosłem się i zauważyłem szybko pełzającą po ziemi syrenę z ludzkimi nogami w
Ej, co jest? Może ona ten... Mm, może ta syrena, to tak jak w tej syrence, wiecie, tej takiej bajce chyba, nie, nie pamiętam tej książce, że ona się chyba później zamieniła w człowieka, później się ożeniła i jeszcze później powiedziała, że jednak nie chce z nim chyba. Ja nie pamiętam już tej bajki, ale że właśnie chyba nie chce.
I wróciła do morza, już nie pamiętam. Ale dobra, lecimy.
Wyrastającymi jej z ogona. Tak jak kijanka przeobraża się w żabę, tak syrena zaczęła przeobrażać się w człowieka. Widziałem cierpienie i ból na jej twarzy. Kiedy w końcu udało mi się podnieść, chwyciłem za harpun i ruszyłem w jej kierunku. Syrena musiała umrzeć, aby już żaden biedny człowiek nie został przez nią pożarty.
No, no i to mi się podoba, że biedny, biedny człowiek. To nie jest jakiś kurde, ym, to nie są jakieś prototypy jak w Poppy Playtime, co nie? Że można je zabić tak jak Catnapa albo, nie wiem, Huggy Wuggy. To są kurwa prawdziwi. Nie było tego, nie było tego słowa. To są kurde prawdziwi ludzie, co nie? I jeżeli no będzie jakaś wojna w tej Argentynie chyba, tak? No bo to chyba ta Aqua coś tam jest właśnie w Argentynie. To jeżeli by była tam wojna, no to co? Zabiliście prawie wszystkich ludzi, znaczy no dajmy na to ćwierć z Argentyny ludzi, czy nie? No i yy, przegracie wojnę, no bo ćwierć z Argentyny. Z Argentyny. Zginęła właśnie przez was, no to kurde, no i już nie, no już nie mielibyście tych, co nie, ludzi do bitki, ale ja chyba już mówiłem dwie minuty, no to lecimy.
Odłóż harpun, nie zabijaj jej, powiedział mężczyzna, który nagle wyszedł z korytarza. Wyrwał mi harpun z ręki i odrzucił na bok. Kim jesteś? Zapytałem. Jestem jednym z tych marynarzy, którzy złapali syrenę u wybrzeży Argentyny. Gdy tylko usłyszałem, że macie w
I to jest moja żona po prostu, która mnie zdradziła. Lepiej ją zabić nożem, trzymaj nóż. Nie opłaca się tak męczyć tym harpunem.
oceanarium nocny bezpłatny wstęp, od razu wiedziałem, że to tylko polowanie na ludzi, którzy mieli stać się jej pokarmem. Jak się okazuje, miałem rację. Ale dlaczego w takim razie nie powinienem jej zabijać? Nie chcieliśmy jej sprzedawać. Zespół naszych naukowców miał ją przebadać i wypuścić, ale część załogi dała się przekupić waszemu AquaWorld. Następnie marynarz zarzucił sieć na syrenę, a ta, pokazując swoje ostre zęby, zaczęła się wić, próbując się wydostać. Jak wielu ludzi musiała zjeść, że wyrosły jej nogi, powiedział mężczyzna z wyraźnym niesmakiem, po czym wyjął ostry nóż i zaczął je odcinać. Syrena krzyczała przeraźliwie z bólu. Syreny wcale nie muszą pożerać ludzi, aby żyć. Mogą jeść też chociażby ryby, ale smak ludzkiego mięsa jest dla nich tak dobry, że już od czasów starożytnych syreny polowały i wabiły samotnych wędrowców i pożerały ich w całości, wyjaśnił marynarz, a następnie chwycił za sieć i udał się w kierunku wyjścia. Na zewnątrz stała ciężarówka, z której wyszedł mężczyzna i pomógł marynarzowi wsadzić syrenę do środka. Dziękuję ci za pomoc, rzucił marynarz na odchodne. Mężczyźni odjechali, a syreny nikt już więcej nie widział.
Następnego dnia nasz AquaWorld
A temu co się stało? Temu tutaj takiemu gościowi, temu rudemu, co... Znaczy no on nie jest rudy, on ma takie włosy w sumie prawie jak ja. Ten staruch, kurde, co ma garniturek jak Sigma, ale wcale nią nie jest. Co kurde sprzedaje, znaczy kupuje, można powiedzieć, że tą syrenę. No i te, chce, żeby ludzie zabili, znaczy ona ją zabiła, znaczy żeby oni wrzucali ludzie do, ludzi do, do akwarium jej, żeby ją zjadali. Znaczy, żeby ta syrena ich zjadała. Kurde, mi się już wszystko pieprzy.
pogrążył się w chaosie. Dopiero niedawno dotarła do mnie informacja, że oceanarium z drugiego końca świata ogłosiło, że organizuje u siebie nocne zwiedzanie.
No, ym, no chyba to na tyle, no bo ten odcinek już trwa dwadzieścia sześć minut. No i...
Szukasz energooszczędnej suszarki do ubrań w supercenie?
Nie, nie, nie szukam! Nie, nie szukam!
Znajdziesz ją w Media Expert.
Nie! Cicho. No i lecimy, no i to jest chyba już koniec. No i... No i tyle. Pa.